Dzisiejsza Gazeta Wyborcza odsłania kolejne kulisy, kolejny rozdział tego niezwykle bulwersującego skandalu, jakim jest rozkradanie publicznego majątku w ramach Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. Okazuje się bowiem, że na tak zwane słupy wyciągane były kolejne miliony publicznych pieniędzy. Lektura tego artykułu przypomina nie opis działania instytucji publicznej, ale bardziej no, wygląda to jak jakiś film Vegi albo jakiś inny, jakaś inna kryminalna e, historia. Jeśli dowiadujemy się z, z tego artykułu, że e, młodzi ludzie, którzy e, są nachodzeni przez e, jakieś grupy osiłków, e, które wymuszają od nich pieniądze pozyskane dzięki różnym osobom z internetu, z Narodowego właśnie Centrum Badań i, i Rozwoju. Dowiadujemy się o jakichś kantorach, o jakichś, o, o ludziach, którzy mają blisko sto spółek, które służą im w tej mega powiązanej i skomplikowanej pajęczynie wyłącznie w wyciąganiu publicznych pieniędzy.